Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj opowiem Wam o produkcji, która nie nadaje się może na taki segment główny, natomiast na niedzielę jak najbardziej. Jest to oczywiście Dagon, świeżynka z 24 września tego roku, wydana przez polskie studio Bit Golem. Jest to bardzo krótka gra przygodowa, bardziej interaktywny film bym powiedział nawet, ponieważ nie mamy tam w zasadzie żadnego wpływu na bohatera oraz na postać. W sumie to <laughs> na bohatera i na fabułę. Możemy tylko jak pasażerowie po prostu podążać za kolejnymi i kolejnymi jego ruchami. Natomiast jest to bardzo ciekawa, coś bardzo intrygująca historia, oparta na w zasadzie kropka w kropkę, można powiedzieć, spisana praktycznie linijka po linijce od opowiadania Lovecrafta, jednego z pierwszych jego opowiadań. Mianowicie bohater rozbija się, to znaczy rozbija się na pewnej wyspie, prawdopodobnie, tak mi się przynajmniej wydaje, na jakiejś dziwnej przestrzeni. Znajduje się nawet nie wiem za bardzo w jaki sposób i musimy, że tak powiem, iść z nim krok po kroku po całej jego eksploracji tej wyspy i wszystkiego, co on tam zaobserwował. Gra jest bardzo krótka, że dosłownie 20 minut, 30, jak się czyta ciekawostki, które są jeszcze od czasu do czasu ukryte i gdzieś tam zawarte w tle. Już graficznie wygląda całkiem przyzwoicie. Natomiast no widać, że nie jest to może wysokobudżetowa produkcja, raczej jest to ten budżet niski, bardziej ekonomiczny. Aczkolwiek nic tutaj nie ujmując, naprawdę wygląda bardzo fajnie. Jest całkowicie udźwiękowiona oczywiście, więc cały ten tekst jest też opowiadany przez lektora. Gra przenosi nas pomiędzy szeregiem ruchomych ekranów tak naprawdę. Praktycznie żaden ruch pomiędzy nimi nie występuje. Więc oglądam po prostu ekrany, na których troszeczkę ruchu się tam znajduje gdzieś w tle, gdzieś tam się na przykład jakiś widać wiatr, widać jakieś chmury, które się poruszają, czy na przykład fale na wodzie.
A tak to naprawdę gra zastyga i czeka po prostu na nas, aż będziemy chłonąć ten klimat, bo tu głównie chodzi o klimat i historię. Tu żadna akcja nie występuje, nie musimy się martwić o życie, o szybkość naszych decyzji, możemy spędzić na każdym ekranie ile nam się tylko podoba. Także mówię, jest to po prostu bardzo fajna, bym powiedział, ekranizacja opowiadania, które możemy sobie po prostu przeklikać. Ja Wam mogę polecić, więc zwłaszcza, że jest udostępniona w wersji darmowej tak naprawdę cała ta przygoda i dokupić można jedynie chyba tam ścieżkę dźwiękową oraz chyba z jakiś zestaw PDF-ów. Także nic, tylko po prostu brać, cieszyć się, spędzić sobie, mówię, te pół godzinki, jeden wieczorek z bardzo ciekawym i intrygującym opowiadaniem. Także ja Wam polecam. Komentarze są oczywiście Wasze. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!